<laughs> I śniadanie czeka. Słuchajcie, święta minęły i już byliśmy traskę w Niemczech, ale żadnej rolki nie wrzuciłam, nic wam nie nagrałam, bo tak się stanęło, że po tym naszym chorobowym ja dalej jeszcze przeziębiona i jeszcze dwa dni umierałam, więc dałam sobie troszeczkę spokój jeszcze, żeby odpocząć. A dzisiaj jedziemy po ekstra ładunek na, przysz- na przyszły tydzień na danie.
Po dwa silosy.
Zobaczycie zaraz jaki. Jeden element i w zasadzie drugi element, ale właściwie to będzie jedno. Teoretycznie jak ładowali, to były dwa elementy. No, według firmy to jest jeden element, tylko końcówka jego montażu odbyła się na naczepie. Yy, niby niepozornie, trzy i pół metra rozciągu, cztery trzydzieści wysokości, cztery metry szerokości. W domu mamy chyba ze dwadzieścia kilometrów, ale musimy czekać na pilota. Nawet ten kawałek musimy jechać z pilotem.
Jedziemy.